Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj powtórka z bardzo ważnej struktury. Mianowicie w języku codziennym często kogoś o coś prosimy. Czy możesz, czy mógłbyś i tak dalej. I my naturalnie chcemy to tłumaczyć z języka polskiego, czyli can you, could you i tak dalej. To jest ok. Ale pamiętajcie o strukturze do you mind. Oni bardzo często używają tej struktury, żeby kogoś o coś poprosić. Nawet w języku codziennym, nie wiem, dziecko, żona i tak dalej. Możesz zapalić światło? Do you mind? Zapraszam przed ekran. No dobrze, moi drodzy, no to spróbujemy teraz pożyczyć długopisu. No i właśnie zamiast can you, could you i tak dalej, do you mind, czy masz coś przeciwko? No i właśnie musimy mieć świadomość, co to znaczy dosłownie. Czy masz coś przeciwko? If I use your pen, jeśli użyję twojego długopisu. I dlaczego to jest ważne, żeby sobie to uświadomić? No bo czy masz coś przeciwko? Jeżeli chcę pożyczyć, to powiem nie, nie mam. Więc i naturalnie, i gramatycznie powinniśmy użyć przeczenia. No, not at all. Go ahead. Czyli nie, ależ skąd? Proszę, naprzód, pożyczaj, bierz. Ale życie pokazuje, że na tego typu prośby chcemy odpowiadać pozytywnie, czyli yes. W związku z tym taka odpowiedź jak please do, proszę bardzo, proszę bardzo, weź sobie ten długopis, spotkamy w dwóch wersjach. Albo no, please do, albo yes, please do. Czyli no, do tego, że nie mam nic przeciwko, albo yes, oczywiście, bierz. No i moi drodzy, słuchając, oglądając i tak dalej, zauważam, że zdecydowana większość używa już odpowiedzi pozytywnych. Przykładowo yes, of course. To jest chyba najczęstsza odpowiedź. Yes, of course. Albo sure, albo absolutely, albo po prostu yes, please. To są wszystko odpowiedzi pozytywne na pytanie, czy masz coś przeciwko. Tylko teraz ważna sprawa. Tu było do you mind? Tutaj kolejny przykład do you mind. Excuse me, do you mind if I sit here? Przepraszam, czy mógłbym tu usiąść? Piękna prośba, ale możemy to zrobić jeszcze piękniej, jeszcze ładniej. Przechodzimy z do you mind na would you mind? Czy miałbyś coś przeciwko? Ale uwaga, w tym momencie jesteśmy w drugim conditionalu, a w drugim conditionalu w jednej części jest would, a w drugiej czas przeszły, czyli tu mamy if I sat. Tu normalnie czas teraźniejszy. Czyli do you mind if I sit here, a tutaj would you mind if I sat here, no bo czasownik siedzieć jest nieregularny. Sit, sat, sat, czyli tu jest druga forma, tu jest simple past. Tu po prostu stworzyliśmy drugiego conditionala.
No i w odpowiedzi tu akurat pozytywnie też dałem yes, of course, proszę bardzo. No dobrze, idziemy dalej. Przypominam, że po mind można też użyć bezpośrednio czasownika z końcówką ing. Would you mind switching seats with me? Tak? Czy miałbyś coś przeciwko zamianie miejsc ze mną? I ta sama prośba, tylko inaczej. W pierwszym conditionalu do you mind if we change seats? I would you mind if we changed seats? Czyli znowu przechodzimy na czas przeszły. Ale pamiętajcie, że wersja mind plus ing tyczy się tej osoby. To jest prośba do tej osoby w sensie, że ona ma to zrobić. Do you mind closing the door, please? Tak? Czy miałbyś coś przeciwko zamknięciu drzwi? Ale ja proszę tę osobę, żeby ona wstała i zamknęła drzwi. Nie, że ja to będę robił. Jest możliwe, żeby zrobić przez mind plus ing i żeby ta czynność tyczyła się mnie, czyli osoby, która pyta, tylko wtedy musimy dołożyć my lub me i tu są niestety kontrowersje. Generalnie uważa się, że forma poprawna to my. Do you mind my closing the door, please, tak? Czyli ta osoba wstaje sama, pyta, prosi i sama za chwilę wstanie i zamknie drzwi. Jednak życie codzienne pokazuje, że oni w języku codziennym częściej używają me. Taka wersja bardziej niepoprawna. Ale generalnie spotkacie obie wersje, czyli do you mind my closing, moje zamknięcie, albo do you mind me closing the door, please. No to przykłady od native speakerów. Pani chce podziękować temu panu, się pyta, czy może go przytulić. No i właśnie do you mind, czy masz coś przeciwko? I on powie pozytywnie, of course.
Did such a good job seating us, so.
You're so sweet.
<laughs> Yep.
Do you mind if I give you a hug?
Do you mind if I give you a hug? I teraz sobie wyobraźcie, że on mówi tak gramatycznie no. No można by to zrozumieć, że nie, nie przytulaj mnie.
Of course.
Czyli wiadomo, że takie of course jest po prostu bezpieczniejsze. Jeszcze raz.
Tips today. You did such a good job seating us, so.
You're so sweet.
<laughs> Yep.
Do you mind if I give you a hug?
Of course.
I kolejny przykład, wywiad z gwiazdą w domu i reporter się pyta, czy może się rozglądnąć po domu. Do you mind if I take a look around? No i znowu nie powie no, tylko
Can I get on that chat, please?
I'm gonna have to let you guys sort that out. Guys, do you mind if I take a look around?
Yeah, of course.
yeah, of course. Tak, oczywiście. Więc w teorii to oznacza tak, oczywiście mam coś przeciwko, proszę wyjść z tego domu. Jeszcze raz.
I'm gonna have to let you guys sort that out. Guys, do you mind if I take a look around?
Yeah, of course.
Great.
I kolejny przykład, jakaś dyskusja w studio. Pan chce wrócić do poprzedniego pytania i mówi: so do you mind if I go back to that? No i znowu tak czy nie? Pani powie pozytywnie.
I actually didn't fully answer the gentleman uh, who had the question about the radiata pine and local timber. So do you mind if I go back to that?
Please, yes.
Um,
Yes, please.
gentleman uh, had the question about the radiata pine and local timber. So do you mind if I go back to that?
Please, yes.
Um,
I kolejny przykład, pani się pyta, czy może do nich dołączyć, czy może usiąść z nimi. I znowu yeah, of course. Tak jak mówiłem, to jest chyba najczęstsza odpowiedź.
Hey guys, do you mind if I sit? Oh yeah, of course. Thanks.
I jeszcze raz.
Hey guys, do you mind if I sit? Oh yeah, of course. Thanks.
I ostatni przykład na dziś, tym razem będzie odpowiedź negatywna, czyli tak też możecie powiedzieć. Pani dosłownie powiedziała, że nie, nie mam nic przeciwko. Mamy tutaj wywiad z tą panią i osoba prowadząca pyta: Do you mind if we hang out here for a minute? Czy masz coś przeciwko, żebyśmy się tu chwilę zatrzymali, żebyśmy chwilę więcej porozmawiali na jakiś tam temat?
Sort of telling stories rather than reading them, um, because it's a it's a whole different kind of thing.
Yeah, I was gonna say, do you mind if we hang out here for a minute? Because
No, no, I'm happy.
No i pani odpowiedziała: No, no, I'm happy to. Czyli dodała coś pozytywnego, czyli z przyjemnością. Jeszcze raz.
And then just sort of telling stories rather than reading them, um, because it's a it's a whole different kind of thing.
Yeah, I was gonna say, do you mind if we hang out here for a minute? Because when
No, no, I'm happy to.
Dzięki, trzymajcie się.